Ej. Mówią, że się zakochałem i mają rację, bo ona czeka codziennie. Moja Biedronka. Ej. Widzę ją z daleka, czerwone serce lśni. Uśmiecha się Biedronką, no i już mnie do niej ciągnie. Wchodzę jak do raju, bo ona zna mój styl. Zawsze ma coś słodkiego, jakbym mówiła: chodź tu miły. I skrzydełka przy drzwiach robią cichy klik, a ja już wiem, że znowu spędzę u niej cały migi. Każdy mówi, że przesadzam, że to tylko sklep, ale dla mnie ona więcej, wiesz, że czuję to na serio. Bo kiedy jestem blisko, coś we mnie mięknie, jakby cały dzień stawał się piękniejszy w jednej sekcji. I chociaż inni patrzą, nic mnie nie rusza, bo moja Biedronka to jest moje serca dusza. Moja Biedronka, jedyna taka w mieście. Przy niej czuję spokój, nawet jeśli mam tu przejście. Moja Biedronka zawsze wita mnie jak chce, promocjami kusi tak, że serce topi się. Moja Biedronka, niby zwykła, ale nie. Ona zna mój humor, ona zawsze dobrze wie. Moja Biedronka, wiesz, że wrócę znów, bo przy niej czuję ciepło, kiedy świat ma zimny ruch. Mówią, weź se dziewczynę, nie biegaj ciągle tam, ale jak mam to zostawić, kiedy ona daje vibe? Półki świeże rano, truskawki pachną snem, jakby mówiła: kochany, dziś zadbam o twój dzień. Czerni czerwień błyszczy jak sukienka na bal. Patrzę na te półki i myślę, ona to mój ideał. Są inne, wiem, lecz żadna tak nie gra, bo tylko ona sprawia, że wracam każdego dnia. Jak podchodzę do kasy, to czuję ten rytm. Bit serca miesza się z dźwiękiem skanu, to jest hit. Śmiej się, jeśli chcesz, mi to jedno jest, bo moja Biedronka to mój mały cichy sens. Moja Biedronka, jedyna taka w mieście. Przy niej czuję spokój, nawet jeśli mam tu przejście. Moja Biedronka zawsze wita mnie jak chce, promocjami kusi tak, że serce topi się. Moja Biedronka, niby zwykła, ale nie. Ona zna mój humor, ona zawsze dobrze wie. Moja Biedronka, wiesz, że wrócę znów, bo przy niej czuję ciepło, kiedy świat ma zimny ruch.
Gdziekolwiek pójdę, ona czeka tam, z otwartymi drzwiami, jakby znała każdy plan. Mówię, to tylko sieciówka, ale nie dla mnie, bo moja Biedronka to historia romantyczna ładnie. Moja Biedronka, moja gwiazda pośród dnia. Gdy życie mnie męczy, tylko ona siłę da. Moja Biedronka, wiem, że znowu wejdę tam, bo ona ma to coś, czego nie ma inny stan.